Obchodzimy dziś dziesiątą rocznicę śmierci wybitnego siemianowiczanina Antoniego Halora. Ta wyjątkowa rocznica jest okazją, aby przypomnieć i przybliżyć Państwu sylwetkę twórcy, który tak bardzo ukochał nasze miasto. Antoni Halor, artysta plastyk, reżyser filmowy i telewizyjny, literaturoznawca, publicysta, znawca folkloru Górnego Śląska. Absolwent Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, Wydziału Grafiki w Katowicach oraz Wydziału Reżyserii Filmowej Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej i Filmowej w Łodzi. Uprawiał grafikę warsztatową, ilustrację, scenografię. W dwa tysiące czwartym roku uzyskał doktorat z zakresu literaturoznawstwa na Uniwersytecie Śląskim w Katowicach. Był członkiem grupy Oneiron, Stowarzyszenia Filmowców Polskich i Związku Polskich Artystów Plastyków. Laureat nagród indywidualnych i zespołowych na festiwalach w kraju i za granicą. Publikował między innymi w miesięczniku społeczno-kulturalnym Śląsk, z którym związany był od samego początku, gdzie miał stałą kolumnę nazwaną przez siebie Pejzaż mitologiczny w domyśle Górnego Śląska. Był także autorem winiety oraz ilustracji cyklu. Jego artykuły ukazywały się też w Gazecie Siemianowickiej, Dzienniku Zachodnim, w Gońcu Górnośląskim pod pseudonimem Jan Długosz. Antoni Halor był człowiekiem niezwykle utalentowanym, ciekawym świata, tego, co go otacza. Znał niemal każdy siemianowicki kamień, każdą ulicę, kapliczkę. W twórczości artysty widać fascynację legendami, mitami zasłyszanymi od dziadka czy wujka. Nie bez znaczenia jest miejsce, w którym się urodził, przemysłowe plenery, kopalnie. Dorastał wśród opowieści o istotach zamieszkujących świat śląskiej ziemi, diabłach, utopcach, upiorach i oczywiście skarbniku. Motywy te możemy bez trudu odnaleźć w jego dziełach. Wiele pokoleń siemianowiczan wychowało się na jego podaniach i legendach. Nam wszystkim bliska jest twórczość Antoniego Halora. Pragniemy ocalić od zapomnienia niezwykłe dokonania, wspominając jego osobę oraz artystyczny dorobek, organizując spotkania i wystawy. Ciekawym wydarzeniem w naszej bibliotece była wystawa plakatów filmowych z lat sześćdziesiątych. Inicjatorem wystawy był syn Jakub, który wraz z Bogumiłą Chrapkowicz-Halor wśród wielu dokumentów, książek, taśm znalazł ogromną kolekcję plakatów filmowych. Plakaty zebrane przez Antoniego Halora są unikatowe i mają ogromną wartość historyczną. To zresztą nie jedyna spuścizna po znanym artyście. W piątą rocznicę jego śmierci zaprosiliśmy na wystawę rysunków, grafik i ilustracji Antoniego Halora. Znalazły się na niej między innymi ilustracje znane z kart książek Antoniego Halora. Kilka prac zostało także podarowanych naszej bibliotece.
W naszych zbiorach oprócz wielu książek artysty znaleźć także można wycinki prasowe i inne materiały archiwalne. Dumni jesteśmy z posiadania księgozbioru wybitnego siemianowiczanina, jaki został nam powierzony przez rodzinę w depozyt. Wszelkie informacje na temat materiałów, artykułów, jakimi dysponuje nasza biblioteka, znajdą Państwo w wydanej przez nas w dwa tysiące szesnastym roku bibliografii Antoni Halor, Wielki Siemianowiczanin, Człowiek Renesansu, dostępnej również w wersji elektronicznej w zbiorach Śląskiej Biblioteki Cyfrowej.